Poprosiłem członków mojego Discorda o stworzenie pracy w dowolnym stylu na temat Rybi Gang, ale to Walaszek, czyli Kapitan Bomba, Blok Ekipa, Egzorcysta.
Tego typu.
Każda praca została oceniona w skali od 1 do 10 przez czteroosobowe jury, a na podstawie średniej wybraliśmy zwycięzcę. Oprócz tego stworzyliśmy jeszcze dwie kategorie: najlepszy z najgorszych, czyli praca tak zła, że aż dobra, i tajemnicza kategoria. A, i z kilkoma osobami też sobie porozmawialiśmy na temat ich prac. Uczestnik pierwszy.
Co tobą kierowało, jak tworzyłeś to dzieło?
Otóż no, nagłe natchnienie artystyczne. Po prostu wziąłem paintball, otworzyłem, narysowałem rybę, inspirowałem się moim tragicznie znanym milionerem z akwarium.
Jak myślisz, w której kategorii wygrasz? Najlepszy, najlepszy z najgorszych, czy w tajemniczej kategorii?
Najlepszy z najgorszych.
Powiem ci, że no to tak w tą stronę raczej też to widzę, ale wiesz, jak myślisz, że to dlaczego akurat ty powinieneś wygrać w tej kategorii?
Nie, jedynie co widzę, to to, że jestem pierwszy.
Zdecydowanie punkt za to, że byłeś pierwszy. Dałbym 5 na 10, ale że jesteś pierwszy, to tam takie mocne 6 na 10.
10, bo nie wiem, oryginalne.
Wszyscy wiedzą, że jestem więc daję 3. Dziękuję. Nie no dobra, dam 3,5, dam 3,5. Ale wiesz, kocham cię, Archie, nie?
Tak szczerze 5 na 10. Kreska, ta kreska jest przepiękna.
Jak dla mnie początkujący artysta.
Wyższe stadium, to nie jest taki początek, ale wiesz.
Z racji, że nie wszystkie osoby, które zrobiły pracę, mogły być z nami na żywo, to mimo, że oceniliśmy ich pracę, to było to ekstremalnie nudne, więc po prostu pokażę wam pracę i średnią, jakie uzyskały, a w komentarzach możecie powiedzieć, czy zgadzacie się z tym wynikiem. Jak mówiłem na początku, pracę można było wykonać w dowolnym stylu, ale dalej myślałem, że to będą tylko obrazki. Zupełnie nie spodziewałem się, że ktoś przygotuje wiersz, no i jeszcze go zarecytuje.
Księga Rybiego Gangu powiada, że kto Siriana nie ogląda, w błąd wpada. Zasubskrybować nie chcesz? Cóż za wielka strata. Bez niego jak pługa w polu, sama krata. Sirian mistrz nad mistrzem. W krainie tej błądzi, a ty nie klikając tylko się mordujesz i trudzisz. Ach, jakżebym cię opłakał, biedny duszo, która bez subskrypcji żyje w ciemności jak muszo. Więc jeśli chcesz śmiechu, nie czekaj ni chwili, subskrybuj Siriana, nie bądź dłużej w matni tej chwili. A jeśli zaiste zbyt dumny, by kliknąć, niech cię rybi gang porwie, lepiej nie krzyczeć.
Brawo.
To AI robił.
Super.
Głębokie.
Pięknie. Całkiem spoko, że ktoś w ogóle wymyślił wiersz, ja się tego nie spodziewałem. Za tą oryginalność. Ja dam chyba...
Z takich oryginalnych rzeczy to jedna osoba zrobiła krótką animację, choć może animację to dużo powiedziane, ale zresztą sami zobaczcie.
Pewnego razu Jacek Okoń postanowił ukraść rybę. Po co chciał ją ukraść? Nie wiem, tylko jak ją wyciągnę, pomyślał Jacek Okoń.
I dlaczego akurat ty powinieneś wygrać?
12 seconds later.
Nie wiem.
<laughs> Okej, super.
No, powiem, że kreatywna odpowiedź.
No, dobre to było.
Okej, zdecydowanie, zdecydowanie plus. Myślę, że
Uczestnik 11.
Chciałem po pierwsze zaznaczyć, że podoba mi się to, że zrobiłem screen z paskiem z Painta. W której kategorii myślisz, że wygrasz?
W każdej potonie, ponieważ zasługuje to na top 1 miejsce.
Uczestnik 15.
Co tobą kierowało, tworząc to dzieło?
Było późna noc i wpadłem na genialny pomysł, ale ten pomysł nie wyszedł, więc zrobiłem to.
Zwrot akcji.
Okej, no to niezła historia, muszę przyznać.
Robiłem to przed tym konkursem i to po prostu tutaj wrzuciłem.
O ty, reused content mi tu wrzucasz. <laughs> Sam Rybi Gang to ode mnie jest...
Uczestnik 16.
No kurczę, no co ja mam powiedzieć? Chyba wszystkie warunki zostały spełnione. Bardzo fajne wykonanie, jest na temat, i jest Rybi Gang, i jest Walaszek. Dla mnie dostajesz 10 na 10, no co ja mam mówić?
11 na 10.
Nie, bo tam po prostu system tutaj, wiesz, rozwalisz.
No mi się wykonanie bardzo podoba, te cienie i w ogóle no 10 na 10.
Zygzak 1 na 10.
Nie no, mi się ogólnie mega spodobało, bo no taki jest mroczny, no dziesiątka.
Oczywiście ostatnia praca wygrała, a z kolei to jest zwycięzca kategorii najlepszy z najgorszych. I pewnie zastanawiacie się, ale co z tajemniczą kategorią? Więc tajemnicza kategoria to głos publiczności. Wiem, wiem, pewnie liczyliście na coś lepszego, no ale macie pecha, <laughs> hehe. W każdym razie ta praca miała najwięcej głosów. I to chyba wszystko. Pa, pa.
Seriyan na koniu pryka, karabin trzyma mocno. Razem z Walaszkiem krzyczą, wolność przyjść musi prędko.